Siemano, dzisiaj jestem na wyspie Pomarańczowej, tak zwanej Orange Island albo Tangerine Island. Są dwie różne nazwy. Jestem teraz w parku bambusowym, w ogrodzie bambusowym. No i tutaj są takie zagajniki bambusowe. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie jest to może w 100% spełnienie mojego marzenia, aby zobaczyć las bambusowy, ale zdaję sobie sprawę, że to już bardzo blisko. Przynajmniej po części marzenie to zostało spełnione. To jest trochę tak idealnie, za idealnie nawet powiedziałbym, wszystkie ścieżki wyłożone brukiem, wszystko tak idealnie posprzątane, czyściutko. Ale są bambusy, to chciałem zobaczyć. I tym się zachwycam tutaj. Może sobie wezmę jakiś patyczek bambusowy na pamiątkę. Strasznie gorąco dzisiaj jest, prawie 40 stopni. Ale to mi nie przeszkadza w oglądaniu tego przepięknego, fascynującego krzaka, krzewu. Nie wiem, czy to krzew chyba jest. Zobaczcie, jak to rośnie ciekawie. Podobno bardzo szybko, nawet do metra na dobę. Może nie tutaj, nie w tym klimacie, bo tu jest dość chłodno jak na bambusa może. Ale ten prawdziwy taki bambus japoński, on rośnie nawet do metra na dobę.